Ten koktajl z hormonów, który powstaje w głowie, bardzo mocno zalewa całe ciało i długo trwa w tym ciele. Długo utrzymuje nas w stanie tych różowych okularów. Ja zawsze tutaj porównuję sytuację sprzed i po refleksologii, kiedy stoimy przed lusterkiem i widzimy, że nasza twarz jest zmęczona, że mamy, nie wiem, podpuchniętą buzię, podpuchnięte oczy, źle wszystko wygląda, źle się czujemy, włosy źle wyglądają, no jakoś tak człowiek sam się w sobie źle czuje. I teraz wyobraźcie sobie odnowę biologiczną za pomocą na przykład terapii twarzy, za pomocą refleksologii twarzy, czy za pomocą masażu całego ciała, czy na przykład refleksologii stóp. Po tym człowiek zupełnie się inaczej czuje. Inaczej patrzy na siebie w lusterku. Jego nerw błędny staje się zrównoważony. On wchodzi w stan zaangażowania społecznego z samym sobą. Wchodzi w stan trawienia i relaksacji, gdzie wszystko w jego ciele zostało dokarmione krwią, zostało dokarmione tlenem, gdzie metabolizm się polepszył i odtruwanie i oczyszczanie organizmu poprzez wątrobę i nerki zostało zwiększone. Więc te fizjologiczne sprawy wpływają też na stan naszego nerwu błędnego, na nasz wygląd zewnętrzny, ale na to wpływają też te wszystkie opioidy, które wydzielają się w ciele pod wpływem wykonywanych terapii. Szczególnie silne jest to w przypadku terapii twarzy.